Ok, szybki przegląd pomidorów w październiku. Był film o pomidorach, dokładny dość, gdzie wszystko opowiadałam, jak je prowadzę, bez oprysków chemicznych. Są nadal te pomidory, z tym, że teraz byłam na urlopie i nie zajmowałam się nimi dość długo. No i zgodnie z przewidywaniami ta zaraza się już trochę rozpanoszyła na niektórych. Kto nie wierzył, że ja tą zarazę tu mam od początku, to teraz chyba już uwierzy. Proszę bardzo. Pełnoobjawowa. Zaczęło się od liści, nieoberwane, przeszło na łodygi, nieucięte, przeszło na owoce. Więc no ja bardzo zalecam obrywanie bardzo regularne, najmniejszych już zmian na liściach. Bo jak to zostawicie, to jest moment, kiedy to przechodzi dalej. I to nie jest tak, że to w dwa dni Wam załatwia pomidory, tak jak mówiłam, ale jednak ptaszki szaleją, ale jednak y, mm, trzeba trochę zasłużyć i zostawić na pastwę losu te pomidory, żeby to się rozbuchało i po prostu nie zauważyć tych zmian drobnych na liściach. A jak to obrywacie dość regularnie, tak w sensie nawet codziennie, to wtedy one długo są w dobrej formie, jeśli oczywiście są nawodnione, odżywione i tak dalej. Dobra, ale więcej było w filmie już szczegółów, więc tylko tak na dowód tego, że można mieć ekouprawę tak długo.